Hej, odwiedziliśmy dzisiaj y, Stare Miasto, w którym y, znaleźliśmy się na początku przyjazdu do Tajlandii, czyli do Chawengu. Przyjechaliśmy dzisiaj. Y, to jest stolica y, wyspy Koh Samui. Dzisiaj akurat obchodzony jest chiński Nowy Rok. Oni tutaj mają w zwyczaju obchodzić Nowy Rok trzy razy. Y, nasz Nowy Rok, czyli europejski, świata zachodniego, chiński Nowy Rok i tajski Nowy Rok. No właśnie. Także napis yy, Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest już tu od miesiąca. Ja się zastanawiałam, dlaczego oni tego nie sprzątają, a oni go chyba tutaj przez pół roku trzymają, bo ten tajski Nowy Rok zdaje się, że jest chyba w kwietniu, ale nie jestem pewna, muszę to sprawdzić. Sylwester też mają trzy razy. <laughs> Nie wiem, nie zauważyłam, żeby jakoś tak hucznie obchodzono. Dzisiaj rano słyszałam tylko e, kawałek hymnu. Chyba to był hymn, nie wiem. E, a tutaj w Chawengu, nie wiem, no spokojnie jest, tak jak zawsze zresztą. Tutaj zawsze jest e, życie wieczorne na ulicy. Na razie nie widzę jakiejś różnicy pomiędzy takim zwykłym dniem a noworocznym, chińskim noworocznym. Może pójdziemy tam do centrum, to będą jakieś uroczystości, zobaczymy. A tu jest takie jeziorko w środku miasta i, i Tajowie i turyści biegają sobie tutaj dookoła. Sama się tutaj kiedyś wypuścić chciałam, ale wtedy nie miałam butów do biegania, bo miałam tylko klapki, no w klapkach nie za bardzo. No ale wolę biegać po plaży. Przyjemniej, chłodniej. Fajnie mo- morze, chłodzi nogi, stopy. Super. Tutaj się pewnie bardziej umęczę. A i taksy. Namolne, natrętne taksy. Tutaj ci taksówkarze nie dają spokoju. Jak tylko widzą, że idzie jakiś turysta, to zatrzymują się, trąbią i szukają chętnych. O nie. Może tamtędy.
Kurwa. Chodź tędy.
O, tu jest właśnie taki bulwar, po którym biegają wszyscy. Modna jeszcze jazda na deskorolce. Nas już nikt o tym nie pamięta. A tutaj jeżdżą na deskorolce. A żałuję, że z domu nie zabraliśmy naszych hulajnóg, bo tutaj by się przydały. Na przykład zamiast skuterka można byłoby jeździć tą elektryczną, a tutaj zamiast deskorolki i biegania po prostu sobie jeździć tą hulajnogą taką zwykłą. Tutaj bardzo popularne są skuterki. Nikt nie jeździ hulajnogą elektryczną. A nie, chociaż widziałam parę osób.